Tak pokazali finałowy występ Justyny Steczkowskiej. Odbierają nam szansę na zwycięstwo. Justyna Steczkowska wystąpiła jako piętnasta podczas finału sześćdziesięciu dziewięciu konkursu piosenki Eurowizji. Jej występ zachwycił Polaków i eurowizyjną publiczność. Jednak skrót występu naszej reprezentantki wzbudził mieszane odczucia. Dlaczego nam to zrobili? Finał sześćdziesiąt dziewięć konkursu piosenki Eurowizji odbył się siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w szwajcarskiej Bazylei, w hali Sta. Jakobshalle. Polskę reprezentowała Justyna Steczkowska z utworem Gaja, występując jako piętnaste w kolejności. Był to jej powrót na eurowizyjną scenę po trzydziestu latach od debiutu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Gaja to mistyczna kompozycja łącząca etnopop z elektroniką, inspirowana słowiańską duchowością i naturą. Występ Steczkowskiej był spektakularny, artystka grała na skrzypcach, unosiła się nad sceną, a za nią pojawiły się wizualizacje smoków, żywiołów i narodzin wszechświata. Efekty pirotechniczne i choreografia inspirowana rytuałami ludowymi dopełniły widowiska. Eurowizja. Tak pokazali finałowy występ Justyny Steczkowskiej. Odbierają nam szansę na zwycięstwo. Na portalu X pojawiło się wiele komentarzy internautów, którzy zwrócili uwagę na to, jak E B U pokazało skrót występu Justyny Steczkowskiej. W sieci nie brakuje głosów oburzenia. Skrót występu Steczkowskiej komuś pomylił się z ciszą wyborczą. Co oni za skrót tej Steczkowskiej puścili? Tylko jak wisi i zero piosenki. Skrót występu Steczkowskiej w Eurowizji? Justyna wisząca w powietrzu, a za jej plecami smok. Myślicie, że to niecelowe? Nam się podkłada kłody pod nogi w każdy możliwy sposób w Europie. W końcu to widzicie? Fajnie, że skrót Polski na tej Eurowizji jest akurat jak pani Steczkowska nie śpiewa. Reżyser Eurowizji celowo zrobił taki skrót występu Steczkowskiej, aby maksymalnie odebrać nam szansę na zwycięstwo, czytamy.
Skrót występu Justyny Steczkowskiej wywołał burzę w sieci. Może się jednak okazać, że pretensje do organizatorów Eurowizji nie są uzasadnione. Artur Orzech przekazał bowiem, że ponoć to artyści sami wybierają fragment, który pojawi się w skrócie występu. Czy tak faktycznie jest? Możliwe, że Justyna Steczkowska niedługo zabierze głos w tej sprawie.